Witam w kolejnym materiale z gry Age of Empires dwa. No to kontynuujemy i chyba kończymy już powoli. Wydaje mi się, że powinniśmy Corteza być w stanie wykończyć jednym uderzeniem takim potężnym. O ile nie odbuduję zamku, to powinno nam się udać bardzo szybko zwyciężyć. To lecimy z tym koksem.
Comanche.
Nasze tereny tutaj, wywracajcie tutaj, idziemy szybko na kolejny kontr-, na kolejne kontruderzenie. Póki jeszcze mamy zdolność projekcji sił, bo jak wyczerpiemy to złoto, to nasza projekcja sił... Jak on tutaj wlazł? Wiodowca nas wysłał. Ja ci mówię, jaki to mądry pomysł. Wszystkie siły się zebrały? Nie będziemy czekali na nich. Jak będziemy za długo zwlekali, racja, oni powybijali mi wszystkich mnichów. Masakra. A mnisi dopiero w drodze, oni są powolni. W sumie nie wiem, czy przyspieszyć mnichów nie mogę. Kosztuje bardzo dużo złota, <laughs> masakra. No to by się przydało, ale sto czterdzieści złota to ja nie wiem, czy chcę inwestować. Teraz na tym etapie. Po prostu wyprowadzimy jeden skuteczny atak i do widzenia. Może nawet zakolejkujmy sobie jeszcze dwóch mnichów po prostu zamiast tego. O, wykarczowali wszystko dookoła, widzicie? Ciekawe, gdzie oni zbierają to drewno? Tutaj. No mogą zbierać, a czego by nie. Tam biegną. To są zamki na szczęście. Tak. Mnichu, mnichu, mnichu. Także ty mi tu... O, dotarli mnich, dobrze. A teraz przeprowadzamy kontr-, kontrofensywę. No wierzcie mi, że jak taka ekipa łysego tam wejdzie, to koniec historii. Zakolejkujmy sobie od razu jeszcze maksymalną projekcję sił, jaką możemy sobie tutaj zakolejkować. Jak będziemy tracili ludzi, to będą od razu następowani. Wiecie, o co mi chodzi? To bym jeszcze, ale nie mam tyle złota. To już nie ma sensu. Miejmy nadzieję, że to zakończy się już jednym uderzeniem po prostu. Jak powiedziałem, największe zagrożenie dla nas aktualnie są ich e, zamki, gdyby się znowu pojawiły. No i mnisi, wiadomo. Wy się tutaj bawcie. Gdzie jest? Wasza dwójka. Jak was wypuszczą. Rosjanie byłoby od razu rozwalić centrum miasta, bo ono stanowi dla nas większe zagrożenie. Wy nie pozwolimy im. Jeden w drugiego wszedł. Jest zamek, cholera. Stójcie, stójcie, stójcie. Nie. Rozłóż. Cholera. Jak to się dzieje?
Trzeba zamek szybko rozwalić. Tam w centrum miasta, tam olejcie na razie. Wy. Bo on stanowi dla nas największe zagrożenie. Jeszcze mają statek, widzicie? Strzelcy szybko tutaj. Przede wszystkim to trzeba rozwalić. Okej, teraz tutaj. Tutaj mieli jeszcze jeden statek, dwa statki, przepraszam. Po zniszczeniu zamku to już koniec historii. No to tak powiedziałem, koniec historii. Ale to wygląda, jakby było złamane pół. A nie, to jest jakiś dźwig. Okej, może tak być. No to już jest koniec historii. Stracili całą zdolność do projekcji siły. No to chwilę wyślę kolejne oddziały gdzieś tutaj, bo pewnie tutaj jeszcze mam chłopów, dlatego nie, nie wygraliśmy. Ale ciekawe. To znaczy, że już nie byli tacy silni. Tak, tutaj widzicie, na tym jeziorze. Czyli dobro, dobrą miałem koncepcję, że oni nie produkowali nowych jednostek morskich, tylko mieli te, które, z którymi zaczynali grę. Oczywiście trochę zaryzykowałem i mogłem się przejechać, wtedy pomyślę, ale udało się. Ja miałem konie w ogóle sprowadzić. Tak, nawet się nie bronią, widzicie? <clears throat> To ciekawe, wciąż zachowują zdolność. Czy to jest szubienica, to co ja widziałem? <laughs> Nawet szubienicę zrobili. Od razu widać, jak, jak...
Clear that the Spanish sank their own transports to prove their determination to conquer our lands. Cortes must be nearby.
Nie podoba mi się to. Bo Cortez może nam dorobić tej bigosu. A to też może oznaczać, że jeszcze dziś możemy mieć si- silne wojsko.
Binchan.
Wy jak najszybciej tutaj. Sprawdźcie ten obszar. Pojedź tutaj, zobacz mi ten obszar. Przecież gdzie nie zniszczą. Wy walki nie przerywajcie z łaski swojej. Tak, to są te zatopione statki, które widzieliśmy wcześniej. W ogóle fajnie, że takie coś nawet prowadzili. Pytanie brzmi, gdzie ten Cortez się ukrywa. Największe obserwacje mają nasze trebusze.
Okay.
Hmm, swoją drogą, kula armatnia to powinna spokojnie zniszczyć ten taran. I to pokazuje, że w tej grze tarany są czołgi istne. Na budynki co prawda tylko, ale jednak, widzisz, nie jest w stanie nic mu zrobić. No czołgi. Zabieramy konie. A wy jak najszybciej tutaj. Może was nie zabiją. Tylko ja mam wrażenie, przy okazji oni mi zbadają mapę, może tak. Wy zamiast się opieprzać grzecznie powiem. A właśnie, ile kosztuje mnie to? dwieście to już mogę zapłacić. Słuchajcie. Tutaj już nikogo nie ma. Tutaj jest jedna wieża z armatą, z bombardą. Tutaj jeszcze mam tarany. Elitarny konfiskator. Pewnie z arbaletem. No ale Corteza nie panie maju. Nie, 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 nie zabijamy koni, debile. Mieliśmy chroni- konie chronić. Te konie w ogóle tam dotrą. Czekajcie, nawet z ciekawości, bo ja się boję, ile was tutaj biegnie. Pięć tylko dobiegło. Ciekawe. Pójdźcie tutaj na mieliznę. To jest wieża z bombardą, nie wiem, czy uda się zniszczyć. Dobra, to odprowadźmy te konie po prostu. Ciekawe. Bo rozgrywka teoretycznie się nie skończyła, widzicie? Czyż widzimy wrogów? W sensie, że myślałem, że ich trzeba, ewentualnie można pokonać, ale widzę, że... A tu biegnie sobie konfiskator. Konfiskwa... Konkwistator. Czytanie tego to jest masakra. Gra się teraz kończy. Tak, to była ostatnia jednostka Corteza.
Bantelwon.
Tak, <laughs> można było się tego spodziewać.
Although the Aztec warriors fought well that day, my men were frightened by the beasts the Spanish rode into combat and by the noise of their exploding weapons. Although we had survived the attack, I thought it best to withdraw towards Tenochtitlan and share with my uncle Montezuma all that we had learned.
Że wygraliśmy.
I don't know if my uncle Montezuma was being cowardly or merely trying to preserve us from the wrath of the gods, but he sent more gifts to Cortez along with an invitation to visit our great city as his personal guest. I was there when Montezuma met Cortez on one of the causeways leading into our great city. The Spanish had evidently never seen anything like Tenochtitlan, and they stared in wonder at the brightly colored markets and pyramids rising out of a man-made island in the middle of a gigantic lake, Texcoco. Some of the Spanish soldiers asked whether it was all a dream, the first glimpse of things never heard, seen, or dreamed before. Montezuma led Cortez to the top of the Great Pyramid, where he pointed out the various canals and neighborhoods of the city. But Cortez was mostly interested in gold ornaments and helped himself to any which he encountered. I was no longer convinced that this man was Quetzalcoatl. So says Cuauhtemoc, Jaguar warrior of Tenochtitlan.
Cortez miał przewagę technologiczną. Słuchajcie, wynik był taki. Gospodarcze, wojskowe, społeczny. Osiedliliśmy wszystko poza technologicznym. Stracił najwięcej jednostek Tabasco, pewnie procentowo do ilości żołnierzy, który posiadał, bo najwięcej straciłem ja z tego co widzę. Chociaż Cortez też nie mało. Ale też najwięcej jednostek zabiłem. Zburzyłem też najwięcej budynków. Straciłem dwa budynki. Chyba zamek jeden, nie? Nie pamiętam już w tym momencie, co straciłem. Gospodarcze. O, ale żywności to tradycyjnie zebrane więcej. Gdybym miał dostęp do koni, tak by zaspawało lekką jazdą, że nie mieliby szans wygrać. Odkryłem najwięcej mapy, no to Cortez ja byliśmy pod tym względem mniej więcej równi. Nie miałem pięć zamków, czyli najwięcej. Cortez też mi wielu ustępował. Największa populacja, to nie chodzi, nie wiem, czy chodzi o liczbę mieszkańców, tak, mieszkańców. Mm, tak, tutaj jak, potem jak zwyciężyliśmy jeden Tabasco, ja Tlaxcala, nie będę próbował tego czytać, przepraszam was jeszcze raz. No to praktycznie tylko ja i Cortez mieliśmy realną siłę bojową, gdzie ja miałem przewagę liczebną, ale miał przewagę technologiczną. No to widać gołym okiem, jak to się mogło zawsze kończyć. Tutaj nie było już nic do odkrycia. Tylko ryby, które mogliśmy zbierać. Tak jak myślałem, nie, nie mieli żadnych doków. Tu nawet ciężko byłoby... O! Tutaj jeszcze moje katapulty dają się we znaki ostatniej wieży. No co, drodzy widzowie, zobaczymy, jaka będzie kolejna misja.
W kampanii. Yy, La Noche Triste. No to co, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę, materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. Trzymajcie się, do następnego i cześć!